Hej, cześć i czołem, jestem John Wayne.
Hej, cześć i czołem, jestem Snajper.
Zapraszamy do gry.
Oj, polecam iskry.
Nadeszła pora, by odnaleźć i zniszczyć samego Diablo.
No co ty?
Ale strzeż się. Lepiej nie lekceważyć pana grozy. Samotnie.
Ta, dobra. Pan Tyrael już wam powiedział, co jest do zrobienia, czyli musimy znaleźć Diablo. Snajper mówiłem, że to Diablo, bo bal jest na piątym akcie. Dobra. Ja idę do swojego TP, a na sorry to nie to. Do mojego teleporta właśnie.
Po cholerę.
Po tą cholerę, że u mnie będzie szybciej. A nie, poczekaj. Ale przecież, no mówię ci wejść do mojego TP, bo z twojego się nie dostaniemy. Twój jest w ogóle w innym terenie. A ja wiem, gdzie to iść i właśnie do mojego TP.
A cholera wie, gdzie mam. No przecież kurwa, ja pizgam, kurwa.
<laughs>
Mój teleport jest obok.
To nie, przecież twój jest w ogóle w innym miejscu, to jest jeszcze przed tym, przed wejściem do tego, gdzie idziemy.
A, faktycznie. Myślałem, że to jest tak.
Teraz idziemy w prawo i zaraz będziemy takiego kolesia z daleka. A jeszcze przed tym będzie teleport, żeby tutaj już mieć ten.
No.
O, znalazłem, dobra, chodź, już wiem. Jest punkt nawigacyjny, a dalej będziesz miał kolesia, którego jakby zaczniesz z nim gadać, to ci...
No.
<laughs> O, jest Hadriel. Idziemy do Hadriela i on ci powie, że...
Jezu.
On ci powie dalej coś tam, coś tam. No, o co ci chodzi, bo nie kapuję.
Złe.
A więc dalej, prosto w legowisko grozy.
Gówno.
No mówiłem. Snajper, stawiasz mi wodę. Dobra, ty zajmij się lewą częścią, ja zajmę się prawą częścią.
No da.
Aha, już nie trzeba, bo wszyscy zginęli. <laughs> Snajper, ale jak będziemy się lali już w tym budynku, to skup się, bo to jest naprawdę zajebisty hardcore. <laughs>
Ja wtedy będę odpisywał.
No nie, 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 naprawdę, weź się skup, bo to będzie zajebiste, ale nie łaź nigdzie po netach żadnych. Po prostu skup się, bo to będzie zajebiste, a musimy to razem zagrać, żeby śmiesznie było.
Te
Uwierz mi, to będzie istny hardcore. Co tam się będzie działo? Ogólnie ze dwóch do miasta, jeden momentem. Ej, tepnęło mnie do tyłu. Myślałem, że znowu zatekł. Dropło mi czachę. Co na tym znowu mogę zrobić? Chodź, snajper, nie baw się, chodź.
bronię porównuję.
Jasne. Ja
No i myszka mi się wyłączy. Myszka.
porównuję, który robak jest lepszy. Czy ten z lewej, czy ten z prawej.
Nie mogę iść w prawo. Myszka mi nie działa w prawo.
Jak ci myszka nie działa w prawo? To czyli w lewo jak ruszysz, a w prawo już nie możesz?
No. Tak samo miałem dzisiaj w górę, nie mogłem.
Bez sensu.
Kolesia miałem do góry i nie mogłem go zdjąć, bo kurwa.
Bez sensu.
Bo graliśmy na KN-ie. I koleś był zielony, nie mogłem go kurwa zdjąć, bo myszka mi nie działa.
Koleś był zielony?
Co?
Koleś był zielony?
Nie, bo na KN-ie graliśmy i był koleś zielony.
A ja zrozumiałem, że on był zielony. <laughs> Już myślałem, że kaksa miałeś znowu.
Z takimi ziomkami <laughs> graliśmy na 1-3.
O, dropo pierścień. Nie chcę mi się sprawdzać teraz jak.
Jezu, nie zbieraj tego, nie ma czasu. Raszujemy na Diablo.
No czekaj, robaki mi po drodze.
Ja są...
Ty jesteś pojebany jakiś. Wszystkie robaki po drodze zostawiasz i one umierają.
<laughs>
No weź ogarnij. Nie leć na Diablo tak szybko. To nie ma sensu.
Na wasz szyb. To jest...
Ja pierdolę. Dropłem pierścień. +1 do maksymalnych obrażeń.
No po co ty to zbierasz?
<laughs> Tak o, z ciekawości.
Że nic lepszego nie drop. Zbiera się zielone i brązowe.
Tak. Wiesz co? Zielone to są tak najśmieszniejsze, one potrafią tak strollować człowieka. Wydaje ci się, że zbierasz coś, że masz niby zajebiste, bo zielone.
No wiem.
Kurwa, okazuje się, że to jest gówno jakieś.
Czekaj, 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 odpisz.
I snajper, zaraz ci wyjaśnię pewne zasady. Tak na wszelki. Jak pamiętasz dobrze, tam dalej masz takie pieczęcie do uderzenia, co nie?
No przecież dobra, wiem, o co chodzi, dobra, ja już pierdalam się na hardcore.
Czekaj chwilę. No poczekaj chwilę.
Dobra. Dostałem z jakiegoś i uciekam.
Czekaj chwilę.
Jakieś gówna nade mną lata.
Ci zaraz powiem, jak to zrobimy. Znaczy...
No.
Bo kurwa, wlazłeś...
Kurwa. Ja pizgam. <laughs> Ekipa.
Jak tyś to zrobił? W tym samym momencie ty wlazłeś do mojego TP i ja do swojego TP. Ej, co to za okaleczenie szarości?
Lol. Widziałeś to? Gościa...
Co drepnęło?
Jakiś topór niebieski i miksturki. Ej, dobra, snajper, poczekaj chwilę. Snajper, chodź na chwilę. Nie, nie idź na chwilę, coś ci muszę powiedzieć ważnego. Tu jest tak śmiesznie, że jak uderzysz takie pieczęcie, to od razu wyskakują potworki. Więc najpierw pozabijajmy w całym tym dworcu wszystkie
No wiem. A tam pierdolenie o Chopinie, na hardcora to zrób.
Nie, nie, mówię poważnie. Pozabijajmy wszystkie potwory, a później będziemy pieczęcie rozwalać, bo mówię ci, nie ogarniemy, jak będziemy pieczęcie rozwalać.
Ogarniemy, ja jestem hardkorowcem.
Ale nie, no mówię ci poważnie, to nie ma sensu.
Ja ich mam na hita, zobacz.
No tak, w sumie rzeczywiście. Ale nie, i tak nie rozwalaj pieczęci, uwierz mi. Pieczęcie na samym końcu zostawimy.
Robię sobie screena, patrz gdzie stoję.
Fajnie, ja też tu stałem. Ja snajper na żywo tu stałem, byłem niedawno tutaj w tym miejscu.
Wiem. O kurwa!
To jest trochę jak w tym, jak to się nazywa. I jak...
<laughs> Laska jo.
<laughs> Chodź moje jaja.
Kurwa, kto kurwa wymyślał tę nazwę, to ja nie wiem.
O, przypomniałeś mi właśnie, pamiętasz nazwę <laughs> Wir Pulsu? A ty wtedy się śmiejesz, kurwa, po prostu muchy. Nie uderzaj, nie, no mówię ci, nie bierz tej pieczęci głąbie.
Przypadek.
No i patrz teraz, co się będzie działo. Ej.
A to jest druga.
Wielki wezyr chaosu. Ej, snajper. Snajper, chodź to zobaczysz, musisz to zobaczyć, patrz na to. <laughs>
Niewrażliwość na ogień ma. Jak się rozpierdolił, nic nie zrobi.
No wiem. Uderzyłeś tą drugą pieczęć?
A, daj mi niebieskie.
Szczerze... A nie, dobra, mogę ci dać, bo mam całkiem sporo. Dobra, chodź.
Co to wszystko?
Tak. <laughs> No bo dwie mam w ekwipunku, to potrzebuję, nie? Ej no, snajper, czekaj, bo kurwa... Wszystko, bo... Wszystko...
Wait, wait.
Weź nie klikaj pieczęci, ja też chcę poklikać. Niech widzowie zobaczą, jak wyglądają pieczęci. Pan jadł. Mnie tylko ciekawi, czy Diablo jest odporny na zimno. W takim sensie, że jak w niego będę napierdzielał zimnem, to on będzie tracił... Znaczy się będzie ten...
No.
No zamrożony będzie, że nie będzie mógł się w ogóle ruszyć. Będzie tak czy nie?
Nie wiem w sumie.
Dobra, snajper, nie klikaj teraz pieczęci, jak będziesz miał, mówię ci.
Nie chyba.
Bo to będzie ciekawie wyglądać wtedy, nie?
Level up.
Boże święty. Potworków 1 05300. I cały czas mnie...
Że on nam, Diablo nas nawet nie zabije. Najlepszy to w sumie jest Duriel z tych wszystkich.
No właśnie wiem.
Nie!
Ale wiesz co?
Kliknąłem.
O dziwo ci powiem, że jak grałem na innej postaci, grałem nekromantą. Wiesz, po jakim czasie zabiłem Duriel? Po 5 minutach. I to dwa razy się tepając do miasta. Dobra.
Już mogę zaznaczać.
No, zaznaczajmy obie na raz. Ja pierdolę. Ej, snajper. <laughs> Snajper, ratunku! <laughs> Ej, zaraz ginę. No ratuj mnie. Ratunku. O dobra, wyważony topór niebieski. Ja żeś wszystko dropił. Ja no.
On był żółty, ale to jest...
No dobra, to co? Nie kapuję koloru snajper, nie nauczyli mnie w szkole. To było w którejś tam czytance.
Czekaj.
Na golenicy? Dobra, ej, do miasta się tepam, odłożyć kolejne śmiecioki.
40 tysięcy zarobiłem na tej podróży krótkiej.
Fajnie. A ja sobie przerobię zielone szmaragdy na lepsze szmaragdy. Fajnie. Ogólnie sobie wezmę też miksturki fioletowe, poprzykładam już, żeby mieć gotowe. I w ogóle nie, fajnie. Tak dalej.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
I ogólnie, no... Co ci dużo wyjaśnię, snajper. Ogólnie, chodź, chodź, ogólnie, chodź, chodź. Pozdrawiam cię. Ona fajnie gada, co? Podchodzisz do tej Jameli, ona ci mówi, pozdrawiam cię. Dobra, idziemy?
Kurwa. Shit, pierdolę.
Chodź, właśnie. No właśnie.
Kurwa ma. No i się wkurwiłem.
No ale nieważne. Powiedz, o co chodzi, to pogadamy o tym, jak chcesz. <laughs> Chcesz o tym pogadać?
<laughs> Nie.
Ej, snajper, patrz, coś ci pokażę.
Nie.
Kurwa, nie. Chuj, nie pokażę.
Haha, masz to. <laughs>
A to jest ta, nie pamiętasz się? Kiedyś do mnie powiedziałeś, że wyglądam jak ci z Gwiezdnych Wojen. To było chyba w odcinku w... Czekaj, to było, żeby nie skłamać. O, już wiem. To było w odcinku z tym. Z Talraszem.
Dobra, wszyscy zabici widzę. Znaczy się, ty ich zabiłeś? <laughs> No to się cieszysz, parówko. Klikaj.
Łubu dubu, jebać łubu.
Ej, snajper. Tu, dobra, poczekaj chwilę.
Tak?
Zabijmy tych, a później poczekaj chwilę, bo wiesz, że tu już będzie ból, czy tam, no, Diablo. Ej, poczekaj chwilę, ja tylko przełożę mikstury.
Wiem. To nie jest słabe.
Dobra, ale poczekaj chwilę.
Chyba go słyszałem.
Ale poczekaj chwilę, nie idź jeszcze. Poczekaj moment. Kurwa. <laughs>
O kurwa.
Co to było? Jaki głos? Jo, już snajpera się go boję. Ja utworzę TP na wszelki.
Wiesz, jak to jest czy daleko do niego. Teraz to.
<laughs> No to... A
No. O, co za gruba.
wiesz jaki to jest popierdoleniec? Jak wejdziesz do TP, to on cię zablokuje.
Patrz, jak mu szybko HP są. Paty?
Wiesz w jakim sensie? Jak będziesz się wracał do mojego TP, to...
1 HP.
Ty, on robi coś takiego śmiesznego, że wchodzisz do teleporta, a jak chcesz z powrotem wejść... <laughs>
Nie.
Ale TP jest na wszelki. Dobra, snajper. Czekaj, utworzę TP nowe. Jest już. Idę po swoje postacie. Ej, kurwa. Aaaa. I tak...
Ja mam tylko 15 nogi, spadamy stąd, czekaj.
Czekaj, <laughs> no nie blocz. Ja mam 67, ale to szczegół. Czekaj, ja go trochę pocisnę, a jak... Ej! Ja.
<laughs> Niego chwilę pocisnę.
Ej, najgorszy jest ten taki płomień ognisty, co on puszcza. To jest kurwa mocne. No i... <laughs> 1 HP. 2 HP.
Ja idę po moje różowe miejsce.
Ej, no kretyn zablokował wyjście. Nie niszcz się. <laughs> No kurwa.
Kiedy nie macie...
Ile mu HP w ogóle zostało, bo nawet nie zauważyłem.
Od chuja trochę.
Plus 0. <laughs> Ej, snaj. Nie, poczekaj chwilę.
Ja!
Poczekaj na mnie. Zaraz.
Gdzie ten grubas? Ej, nie ma go!
On gdzieś tam chodzi.
A, dobra, dostałem już.
<laughs> Gdzie on jest? Tutaj. <laughs> No, spoko.
Zabił moją na hita. Na hita!
Ja nawet swoje nie respię, znaczy swojego.
Ej, ginie, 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 ginie.
Poczekaj, no już zaraz go zabijesz, a nikt nie... Ten, drodzy widzowie nawet nie zobaczą, jak on ginie. No też poczekaj. Ej, dobra.
Serio? Mam kurwa poczekać?
Chodź, już idziemy. <laughs>
Ej, Diablo, poczekaj minutkę.
Nie zabijaj nas tak szybko, jakbyś mógł. No dawaj. <laughs> Mam poczekać na ciebie, czy mogę?
Śmierć zabiera ofiarę w wysokości 30, 323...
No dobra, dobra.
Co? Co?
Właź do TP, właź do TP, bo ja go cisnę teraz.
300 tysięcy mi zabrało.
Fajnie, właź do TP. Ej, <laughs> zabił cię. Co tak szybko? Ej, <laughs> ja tak tylko uciekam, bo on tak fajnie mnie bierze na tym płomieniem. <laughs>
Ej, to nie ja! Ej, nie <laughs> te itemy. Ej, próbował mnie złapać w pułapkę, on ma fajne pułapki.
No wiem, jest. <laughs> Tak tylko biegamy w kółko, żeby nas nie zrobił. Ej, poczekaj chwilę.
Mam! Mam!
Jest taka zabawa, co nie? Że jest taka skakanka i jak
No gdzie jest kurwa teleport?
puszczasz dookoła siebie skakankę, to musisz
Ej, złapał mnie w pułapkę!
<laughs>
Help! Nie mam HP.
No dobra, już ci daję to TP. Aha, to. <laughs> No to jest zajebiste właśnie. Tu też postawił pułapkę, ale kretyn. On już zaraz ginie.
Nie dobijaj go, chodź tu. No to chodź tu.
Dobra.
Ile hajsu mi zabrało? Nie mam już nic praktycznie.
Ej! <laughs>
Co ty... Co, zginąłeś?
Nie, ale było blisko. <laughs>
100 tysięcy mi zostało.
Czekaj chwilę, to miksturki dokupię i idziemy, bo on już zaraz ginie, to jest kwestia 10 minut. <laughs> Ja pierdzielę, 10 sekund. Czemu zostało dosłownie, nie wiem, 1 50, 40 HP. Ej, sorry, <laughs> zapomniałem o tobie. No chodź tutaj. No chodź, zobacz, ile mu zostało.
Nie. <laughs> Wziąłem go na hita.
No bo już mu niewiele zostało, tak?
Nie. Ej, to było...
Ja pierdzielę.
Wszyscy.
Łe, pilum jakieś.
Mam brązową maskę.
Pokaż. Ale fajna muzyka, jak z Gladiatora.
Ej, mam dwa brązowe hełmy.
<laughs> To daj mi jeden, ja mam żółty jakiś shitowy. Znaczy, jeżeli twój hełm daje mi ogień na 22... Nie, poczekaj chwilę, dobra.
Masz. Tak.
Ale fajnie. 20 obrony, to jest. Biorę go, kurwa. <laughs>
<laughs> No, Jezu.
Co? Chwilkę u mnie nie było. Gdzie jesteś?
W <laughs> kurwa.
<laughs> W Hogwarcie, o. No, <laughs> dobra. Dobra, czekaj, snajper, bo kończymy czwarty akt. No chodź się pożegnać z widzami, a nie jak pizda jakaś uciekasz. Mi się chwilowo coś wydarzyło, musiałem uciec na moment, ale jestem. Nie. Co chciałbyś?
Co za dostałeś?
Chodź na chwilę. Czekaj, czekaj, jakiś sketch na końcu.
Hello, snajper. Jak tam? Jak tam, snajper, wrażenia po zabiciu Diablo? Opowiadaj. No wiem, snajper, ale powiedz, dlaczego tak szybko go zdjęliśmy?
Słabe były gówno.
No, co to w ogóle... No czemu? Jak uważasz, czemu? Mhm, tak.
Bo jestem hardcorem.
Także tego, nie? Także drodzy widzowie, na razie do zobaczenia w piątym akcie. Tam dopiero się będzie działo, kurwa. <laughs> Tam będą chodziły jakieś potworki w lasach i będą mówiły łasi. Także do zobaczonka.
Won't let this build up inside of me. Won't let this build up inside of me. Won't let this build up inside of me. Won't let this build up inside of me.